I jedziemy. Super. Wolniej, wolniej. Dobrze, Julia, zajebiście. Ach, jak ładnie, dobra seria. Nie wiem, czy nie uciąłem tej skrzyni.
Nie była to moja pierwsza w ogóle przygoda z samochodami tej marki. Tym razem zostałem zaproszony przez Marikę Choroszczak i no, w tym przypadku usłyszałem to, co kocham najbardziej i to, co zawsze mnie motywuje do działania, czyli Szymon, rób co chcesz.
To jest na sucho zrobione miejsce, zdjęcie w salonie, gdzie ty jesteś na miejscu pasażera, ja jestem w ogóle, fotografuję wszystko z tylnej kanapy. Dobrze, jest dobrze!
Także tutaj punktem wyjścia był salon samochodowy w sumie właśnie Porsche Centrum Wrocław oraz takie landmarki związane z Wrocławiem. Tutaj ważną, ważną kwestią było to, że zdecydowaliśmy się na koncepcję, która kręci się wokół ewolucji na szarfie. Do współpracy zaprosiliśmy Julię Maciuszek, która wtedy była związana z grupą Ocelot teatralną, taką no, z performerami różnego rodzaju. I wtedy no, dopiero poznałem jak gdyby możliwości, które stoją za tym, które się kryją za, za tym, co można w- zrobić na, na szarfie.
Noga tam, patrzysz w tamtą stronę, wzrok do mnie.
W moich y, projektach komercyjnych nie chcę się skupiać na, na produkcie, na, na jakimś konkretnej rzeczy. To budowanie historii, czy też stwarzanie takiego właśnie ambientu wokół produktu jest o wiele ważniejsze dla mnie i myślę, że to lepiej też pokazuje właśnie finalnie sam, sam przekaz ten marketingowy.
Julia, to jest trudne?
To nam pozwoliło odrealnić trochę scenę, jaką sobie wybrałem w, w serwisie samochodowym, tak? Niby powiązanie oczywiste lokalizacji z samochodem i z całym tematem, jednak zamieszczenie w tym momencie Julii w całej, w całej kompozycji na, na środku tej przestrzeni warsztatowej no, pozwoliło jak gdyby zupełnie inaczej no, przekierować tą uwagę i otworzyć sobie, wiesz, wrota wyobraźni na zupełnie coś innego i tak odrealnić tą scenę, nie?
Będziesz ujeżdżać.
Start. Przepraszam, spóźniłem się. Stopa, która się opiera o spoiler.
Co to jest spoiler?
<laughs> Dobra, robimy. Odchylona do tyłu, tak? trzy, dwa, jeden, start. Go. Start. Dobrze.
Właściwie każde z tych ujęć to był, to był challenge, nie? Bo w garażu również e, wiesz, wiedziałem mniej więcej, co chcę zrobić, żeby uzyskać taki efekt wyrywania jak gdyby w powietrze dziewczyny, która właśnie Julii, która już nie, nie, nie była w swojej dominującej roli na szarfie, ale jako już jako modelka, która odgrywała inną zupełnie rolę. E, I to było też duże wyzwanie, żeby oddać tą dynamikę.
Dobra, wyżej.
Żeby zrobić to w miarę bezpiecznie, ale dynamicznie na maksa, nie? I tutaj też o, ogromna praca Julii, że świetnie to odegrała, wyskok był naturalny, to widać na filmie zresztą też, jak, jak wielokrotnie te duble robimy. Zawsze mówię świetnie, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz i jeszcze raz. Okej, jeszcze raz, jeszcze raz, nie? I aż do upadłego. Także tutaj też było to spore wyzwanie. Świetnie uzupełniła właśnie całą tą scenę stylizacja. Pierwsza stylizacja była taka estradowa, powiedzmy, nie? Związana z wystąpieniem na, na szarfie, była, wiesz, fajny strój przylegający do ciała, natomiast druga już była bardziej taka techniczno-futurystyczna. Wykorzystaliśmy elementy stroju motocyklowego, nawet do tego, żeby podbudować tutaj ramiona. Świetnie swoją rolę spełnił też Krzysiu Nawrot, który pięknie upiął włosy do tego kuca, żeby ten kuc tak naprawdę robi robotę, jeśli chodzi o podkreślenie dynamiki w zdjęciu, nie? Nic innego, no oprócz wyskoku, ale ten kucyk falujący jest taką kropką nad i, że faktycznie to się dzieje, że ten ruch, to szarpnięcie ma miejsce, nie? Takie małe rzeczy mają wielkie znaczenie. No i po tych y, x dublach w garażu jeszcze chodźmy na zewnątrz. Oczywiście było zimno, to był chyba grudzień.
Pamiętaj o kolanie, kolano w górę, tak. Wiesz, tu jest super. Graj, graj. Spójrz na Pawła, ręka przy ciele, przy ustach.
Północy spędziliśmy na moście Rędzińskim, robiąc duble przejazdy, gdzie prosiłem Julię, żeby wyszła z auta, wynurzyła się z szyberdachu. No wtedy też bardzo dzielnie spełniała swoją rolę takiej uwodzicielki, która gdzieś próbuje coś niebezpiecznego trochę na, na krawędzi zrobić.
O, bardzo fajnie, dobrze. Taka r***ka jest dobrze wskazana. Ach, jak ładnie, dobra seria.
Skończyliśmy, myślę, około drugiej, trzeciej w nocy. Zmarznięci, zmęczeni, ale szczęśliwi. Plan został zrealizowany, nie? Także ta, ta wizja cała została spełniona.
If you like this video, you know what to do. Thanks for watching.